Dzień dobry moi drodzy, nie wiem czy wiecie, ale Endorfy dokonało odświeżenia swoich klawiatur, a to jeden z przedstawicieli, Thock siedemdziesiąt pięć V dwa. Nowa wersja znanej już klawiatury. Co potrafi i czy warto się nią interesować, za chwilkę się o tym przekonamy, ale najpierw chciałbym Was zachęcić do zostawienia zasięgowej łapeczki w górę, zasięgowego komentarza o treści polska klawiatura, no i subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. osiemdziesiąt tysięcy w tym roku jest jak najbardziej realne dzięki Wam. No a z kolei ja w zamian za Wasze suby, cóż mogę zrobić? Dać Wam tą klawiaturę, więc będzie ona do zgarnięcia, ale najpierw trochę o niej pogadajmy. Dla pewnego zarysu fabularnego ja już te nowe klawiatury to Wam w tym roku pokazywałem, konkretnie na Computex dwa tysiące dwudziestym piątym podczas materiału ze stoiska Endorfy, gdzie rzeczywiście nowe Thocki stały, można było się z nimi zapoznać i mniej więcej było wiadomo, z czym tak naprawdę będziemy mieli do czynienia. V dwa bowiem to nie jest zerwanie z tradycją czy znaną formą. To nie jest też podążanie śladami Celerisa, który swoją drogą jest całkiem udaną konstrukcją, więc można było pójść w tym kierunku. Tutaj jednak to przede wszystkim inna estetyka znanego już produktu, poprawiona stabilność pracy oraz nowe, znacznie lepsze switche, szczególnie w wariantach wireless, no i do tego dochodzą także dobrze wystrojone stabilizatory. Ujmując to wszystko w pewien skrót, nie ma tutaj rewolucji, ale jest ewolucja i jakby nie patrzeć, większość rzeczy, na które można było narzekać w V jeden zostało tutaj poprawionych, chociaż wiadomo, że idealnie nie jest. A mówiąc o cenie, ten konkretny sample to jest trzysta dziewiętnaście złotych, ale generalnie odświeżono całą stawkę klawiatur, jeżeli chodzi o Endorfy, więc poszczególne ceny znajdziecie w linku w opisie, do sklepu x kom Was odsyłam, tam macie przekrój zarówno wariantów przewodowych, jak i bezprzewodowych. Jest taniej, jest drożej, ale generalnie z tego co pamiętam, to chyba najdroższe jest za trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych i tutaj mówimy już o klawiaturze pełnowymiarowej, stuprocentowej. No a tutaj siedemdziesiątka piątka. Estetyka pudełka też się nie zmieniła, w nim klawiatura i trochę szpargałów. Jest keycap puller, a nawet dwa, bo jeden plastikowy wpięty jest w klawiaturę, drugi druciany dorzucony do pudełka, no a w pudełku znajdziemy także przewód, który jest w takim sztywniejszym, szarym oplocie. Zauważymy też dwa wymienne switche zapasowe oraz keycapy w szarej kolorystyce, co by te niebieskie obecne już na urządzeniu wymienić. Nie zabrakło także w pudełku instrukcji obsługi, ale my przejdźmy do tego co najważniejsze, czyli do klawiatury. Thock siedemdziesiąt pięć wyglądał tak, a Thock siedemdziesiąt pięć V dwa wygląda tak. Oczywiście jest wersja przewodowa i bezprzewodowa, o czym wspomniałem już wcześniej, a w moje ręce trafiła właśnie ta bezprzewodowa. Forma raczej nie zaskakuje. Jest to ten sam kształt obudowy, ten sam montaż płytki, na której znajdują się switche i keycapy, no a głównym wyróżnikiem pozostaje tutaj estetyka, która wpisuje się w ten nowy format, mający trochę zaskoczyć na biurku, bo nie jest to ani czerń, ani biel. Umówmy się, tego na polskiej ziemi jest już sporo, więc taka stonowana kolorystyka jak najbardziej na plus. Zresztą szary i niebieski jako połączenie na klawiaturze dobrze grają i z bielą, i z czernią na podkładce. Zresztą to akurat sprawdziłem, nagrywając różnorakie przebitki, które pojawiały się w tle tego filmu. Co w ogóle ciekawe, taki kolor doskonale maskuje kurz. To wyłapałem na kilka tygodni po recenzji Celerisa od znajomego. I kurczę, muszę przyznać, że coś w tym jest, ponieważ używałem sobie zarówno tego Thocka, jak i wcześniej Celerisa, którego ostatnio wyciągnąłem z pudełka, poprzyglądałem się, no i pyłki wszelakie nie są tutaj aż tak widoczne, więc jeżeli chcecie mieć klawiaturę, która nawet jeżeli jest brudna, pozostaje czysta, no to tutaj macie idealny kamuflaż. Na spodzie w nowym Thocku dalej geometrycznie, z dużą ilością przetłoczeń, no i oczywiście mamy dwustopniową regulację kąta nachylenia, która zresztą jest ogumowana, no i przy masie tej klawiatury wynoszącej siedemset czterdzieści gramów, tyle wyszło na mojej wadze, no nie ma sytuacji, żeby całość gdzieś tam myszkowała po biurku, naprawdę ta klawiatura solidnie trzyma się blatu. Jedyna rzecz, na którą zwróciłbym uwagę, bodajże ta nóżka ma takie delikatne luzy. I wydaje mi się, że to jest akurat kwestia spasowania. Zgodnie z thokową tradycją przewód umieszczony jest w jednym z kanałów i siedzi on sztywno i równie sztywna jest sama konstrukcja, ponieważ na spodzie mamy relatywnie grube tworzywo, z kolei na górze pojawia się metal, więc nie ma tutaj żadnej gibkości, nie ma też żadnych trzasków. Tutaj w zasadzie nic się nie zmieniło. Thock siedemdziesiąt pięć V dwa to klawiatura zbudowana po prostu solidnie. Czy dobrze spasowana w zakresie łączenia plate'a z obudową, to już troszkę inny temat, bo tu czy tam widzę, że szczeliny nie są idealnie równe. Ja w pełni rozumiem, że jest to klawiatura plus minus budżetowa, która ma trafić raczej do mniej zasobnego portfela, natomiast cicho liczę na to, że te kwestie spasowania, czy to w zakresie obudowy, czy też mówiąc o tej delikatnie luźniejszej nóżce, no to jest wynik sampla przedpremierowego, który do mnie trafił i później każda kolejna partia będzie tylko lepiej i lepiej spasowywana. Na bocznej sekcji tej klawiatury, o czym tylko nadmienię, standardowo dla modelu wireless znajdziecie switcha do przejścia między działaniem przewodowym, bezprzewodowym bądź też wyłączeniem urządzenia. No a że klawiatura wykorzystuje zarówno Bluetooth, jak i dwa koma cztery, a Bluetooth jest dla trzech urządzeń, no to między tymi urządzeniami manewrujemy już poprzez skróty klawiszowe. Skupmy się teraz na montażu. Nowy Thock jest tray mountem, no i ma design floatki. Tłumaczę niezaznajomionym, jeżeli chodzi o floatki, rozchodzi się o to, że cała klawiatura nie jest zabudowana na boku, mamy tutaj odsłonięte switche, odsłonięte nakładki, co delikatnie wpływa na pracę, na brzmienie tej klawiatury. Natomiast kolejna rzecz w tray mount, mianowicie płytka montażowa, czyli ta tutaj metalowa, jest przykręcona na stałe, więc nie ma tutaj efektu miękkości, który jest znany chociażby z gasketów. Czy to zagranie jest dobre, czy nie, w dużej mierze kwestia gustu, bo jak się za chwilkę przekonacie, brzmienie owszem jest tutaj bardziej rozproszone poza klawiaturę, ale nadal wyjątkowo przyjemne. A czy lubicie klawiaturę twardszą czy miękką, no to też każdy woli co innego. Natomiast zapytacie, co odpowiada za to brzmienie? Otóż w tej klawiaturze dzieje się sporo, aczkolwiek nie radziłbym Wam tej klawiatury rozkręcać, ponieważ wówczas utracicie gwarancję. Na jednej ze śrubek jest naklejona plomba gwarancyjna. Ja natomiast klawiaturę sobie rozkręciłem, przebadałem ją dokładnie i przede wszystkim mamy wypełnienie w formie pianki między plate'em a P C B.
czyli między tą metalową płytką a płytką drukowaną, na której osadzone są switche. Poza tym mamy jeszcze dodatkową płachtę takiej cieniutkiej pianki, która uzupełnia przerwę między switchami a P C B, więc pod każdym switchem jest jeszcze taka mięciutka warstwa pianki. No i na spodzie też znajdziemy piankę, więc generalnie cały ten case jest wypełniony i to jest o tyle ciekawe, że na przykład pamiętam czasy, kiedy G K sześćset pięćdziesiąt bodajże naprawiałem, wypełniałem jakimiś piankami, żeby rzeczywiście nie było tam echa, żeby nie było takiego nieprzyjemnego pogłosu. Tutaj nic takiego się nie dzieje, więc Endorfy dobra robota. Szkoda tylko, że ta plomba gwarancyjna jest, ale z drugiej strony rozumiem, że no nie chcecie, żeby grzebano w waszych klawiaturach, bo to powoduje potencjalne usterki, więc z jednej strony rozumiem, z drugiej strony lubię też otwartość na kustomizację i możliwość wyciągnięcia sobie tych pianek, jeżeli ktoś na przykład chciałby trochę więcej echa. Tutaj konkretna charakterystyka jest już narzucona. W samym brzmieniu klawiatury duży udział mają także switche. Nie ma tutaj Kailha, jest Endorfy Yellow produkcji Gaterona w moim samplu, o czym jasno informuje tłoczenie na spodzie. Jest to switch liniowy, pięciopinowy, bardzo dobrze przesmarowany, z dużą stabilnością na samym trzonie, więc generalnie duża pochwała za te przełączniki. Zresztą były one w Celerisie i też zrobiły na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Jeżeli nam się nie spodobają, to zawsze możemy je zmienić, bo w klawiaturze mamy hotswapa zarówno trzy, jak i pięciopinowego, więc wszystkie przełączniki mechaniczne będziecie mogli tutaj włożyć. No i warto wspomnieć jeszcze o układzie północnym, jeżeli chodzi o diody. Natomiast tuż obok switchy za dźwięk odpowiadają także stabilizatory, tutaj wklikiwane, ale przesmarowane, pracują one równo. Zresztą posłuchajcie, jak to wszystko szeleści podczas gdy uderzacie w klawiaturę palcami. No co tu dużo mówić, mimo floatki jest bardzo ładnie, jest przyjemnie, jest kulturalnie, ale klawiatura ma być nie tylko ładna i kulturalna, ale także funkcjonalna, a w tej siedemdziesiątce piątce trudno o brak funkcjonalności. Przede wszystkim mamy tutaj układ siedemdziesiąt pięć procent Exploded, więc czy to strzałki, czy też panel edycyjny, czy nawet klawisze funkcyjne są odseparowane od głównej sekcji klawiatury, więc trudno o jakieś przypadkowe kliknięcia. Poza tym mamy jeszcze rolkę do zmiany głośności, która pracuje bardzo przyjemnie, chociaż trochę szkoda, że jest to rolka, ponieważ moim zdaniem ten panel, który znajduje się w Celerisie po prawej stronie w formie kliknięć, jest znacznie wygodniejszy. A poza tym znajduje się na lewej stronie, więc nie musimy ściągać ręki z myszki, ażeby zmienić sobie głośność. Skróty klawiszowe też są obecne i oznaczone w formie sublegendy na keycapach. A mówiąc o keycapach, no właśnie, są to P B T-ki double shoty o profilu O M, które tutaj uzupełniono o mleczne znaki. Zresztą, no spójrzcie sami, jak to wygląda, klawiatura w tym momencie jest uruchomiona, a przez te symbole nie przebija się zbyt dużo podświetlenia. Jest to takie delikatne, subtelne, raczej na zasadzie, żebyście wiedzieli podczas korzystania z klawiatury nocą, w co klikacie, ale nie razi to po oczach. Przejdźmy ostatecznie do tego, jak na klawiaturze się gra, jaki jest performance i jak wypada tutaj wygoda. Zacznijmy od tego, że mój sample dotarł do mnie już jakiś czas temu i wybawiłem się na nim naprawdę ukradkiem ile trzeba w różnorakich grach. Ostatnio ogólnie mam wrażenie, że jakaś gamingowa era w końcu u mnie nastała, bo poza skate'em, w którego pykam na padzie, no to tutaj każda jedna inna gra była katowana, jest i Battlefield odpalany, i Titan Quest, i Fortnite, i Dota, No naprawdę ostatnio się u mnie pod kątem gamingu dzieje. Arklord nawet na prywatnych serwerach wrócił. Piękne czasy, piękne wspominki, pierwsze nagranie na YouTubie z Arklorda. Natomiast no, ta klawiatura spędziła ze mną na biurku bardzo dużo czasu i o gamingu za chwilę, ale najpierw chciałem rzucić okiem na coś innego, mianowicie wygoda, bo również pisałem na niej teksty, pisałem na niej scenariusze pod filmy, no i ogólnie jest to sprzęt relatywnie wygodny, bo nie jest to klawiatura przesadnie wysoka, ale jeżeli pojawi się tutaj podpórka pod nadgarstki, to moim zdaniem w dłuższych sesjach jest ona znacznie wygodniejsza, także zachęcałbym, żeby takową podpórkę sobie dokupić, bodajże nawet Endorfy ma w swojej ofercie takie dopasowane, które tutaj idealnie na tą krzywiznę pasują. No ale wracając do gamingu, przede wszystkim keycapy nadal są szorstkie, stabilne, no i dobrze utrzymują palce. Switche też pracują responsywnie, gładko, nie chyboczą się na boki, a przy okazji klawiatura ma dwa przecinek cztery i przewodowo utrzymuje stałe tysiąc herców. Badając czasy opóźnień udało mi się zejść do trzech i sześciu dziesiątych milisekundy średnio, więc bliźniaczo do tego, co łapałem w Celerisie, bo różnice są dosłownie w zakresie błędu pomiarowego. Jak na klawiaturę mechaniczną, bo tak, to jest wciąż mechanik, a nie magnetyk, dostajemy naprawdę szybkie narzędzie do grania czy też pracy, ale teraz skupmy się na jeszcze jednej rzeczy, mianowicie aplikacji. Moim zdaniem Endorfy mogłoby tutaj odrobinkę pogrzebać. Jest to znowu ta sama prosta, czytelna, ale pełna opcji apka. Mamy makra, mamy skróty, mamy podświetlenie, mamy też zmianę odświeżania. Pytanie tylko, czy nie warto pomyśleć nad przeglądarkową implementacją takiej apki jako dodatek. Tutaj rzucam pomysł. Poza tym moim zdaniem, jeżeli już mówimy o klawiaturze skierowanej do graczy, to jest taka rzecz, którą także na klawiaturze mechanicznej można zaimplementować, mianowicie SnapTap, czyli możliwość łatwego strajfowania podczas kontrowania ruchu. Tutaj o ile blokadę klawisza Windows mamy, tak samo jak zmianę strzałek z wsadem, to SnapTapa nie ma. Warto byłoby go dorzucić. Mówię o tym dlatego, że to chyba jedyna rzecz, której w sofcie mi brakuje tak z perspektywy czysto gamingowej, szczególnie jeżeli gramy w shootery obsługujące właśnie tą technikę. Chociaż w gruncie rzeczy, rozglądając się po aplikacji, nie zauważyłem jeszcze jednego, mianowicie procentowego wskaźnika naładowania baterii. Moim zdaniem jest to przydatne, jest to istotne, mogłoby się pojawić. W ogóle kończąc już temat aplikacji, a przeskakując na inny istotny wątek, bateria. Mi tą klawiaturę udało się wyładować na pełnym podświetleniu i dwa przecinek cztery w mniej więcej dwadzieścia jeden godzin. Może być to u Was troszkę krócej, troszkę dłużej, zależnie od tego, z jakiego podświetlenia będziecie korzystali, na przykład czy to będzie białe, czy też mniejsza intensywność. W każdym razie jest to wynik do przewidzenia, biorąc pod uwagę, że przejrzałem sobie archiwalne materiały i tam też było na Thocku siedemdziesiąt pięć jakieś dziewiętnaście dwadzieścia godzin, więc to jest ten sam case, praktycznie ten sam. Co zatem ostatecznie należy sądzić o Thock siedemdziesiąt pięć V dwa Wireless? To całościowo zdecydowanie sprzęt, który na bazie znanego już i lubianego produktu tworzy nową tożsamość wizualną, ale też nową tożsamość pracy. Klawiatura podczas testów ani razu nie zawiodła, jakość kliku bardzo satysfakcjonuje, tak samo jak responsywność. Jedyne uwagi, jakie mam wobec tej konstrukcji, to spasowanie w moim egzemplarzu, na które muszę uwagę zwrócić, bo później powiecie, że hej, na przebitkach widać, że coś jest niespasowane, a ty o tym nie mówisz, więc mówię. No i jeszcze brak jasnej komunikacji o statusie naładowania w apce. SnapTap to dodatek, który mógłby być, ale nie jest on tutaj konieczny. Zresztą osoby nastawione na hard gaming aktualnie będą polować raczej na magnetyka. Przechodząc do pewnego podsumowania, jaka jest ostateczna ocena dotycząca Thocka siedemdziesiąt pięć procent V dwa?
No moim zdaniem pozytywna, bo owszem, nie jest to klawiatura doskonała, ale jest dobra. Nie jest to rewolucja, ale jest to ewolucja znanego już sprzętu, który teraz otrzymał parę upgrade'ów sprawiających, że można polubić go na nowo. Już pomijam estetykę, która mi się bardzo podoba, ale Wam nie musi. Natomiast wewnątrz mamy sporo wypełnienia, które dobrze wpływa na akustykę. Mamy też bardzo ciekawe switche. Mówię tutaj o tych żółtych, z którymi miałem styczność. No i one są gładkie, są stabilne, są responsywne, dają sporo satysfakcji podczas grania czy też pisania, jeżeli już w nie klikamy. Nie wiem, jak to wygląda w przypadku tych czerwonych, bo z nimi nie miałem styczności, dostałem od producenta wyłącznie Thocka siedemdziesiąt pięć procent V dwa. Natomiast te czerwone, patrząc na mleczny case, mogę podejrzewać, od kogo są, ale swoje podejrzenia, e, schowam do kieszeni i no liczę na to, że jeżeli to jest to, co myślę, to też jest fajne. A jeżeli nie jest, to gdy tylko będę miał możliwość się z nimi spotkać, to też Wam o tym powiem. I wydaje mi się, że właśnie wyczerpałem swój pakiet myśli dotyczący tej klawiatury. Fajna, przyjemnie pracująca, delikatnie bym popracował nad ewentualnym spasowaniem i aplikacją, żeby tam się pojawiło kilka istotnych z mojej perspektywy dodatków, szczególnie jeżeli jesteśmy graczem, to, to fajnie, gdyby ten SnapTap się pojawił nawet na mechaniku, ale to nie jest to obligatoryjne. Tak samo jak przeglądarka, nie jest obligatoryjna, ale wskaźnik baterii no jest. Także to tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Tak jak mówiłem, ta klawiatura będzie do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Być subskrybentem kanału, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, w komentarzu napisać polska klawiatura, no i jednocześnie dorzućcie, dlaczego ta klawiatura powinna do Was trafić. Najbardziej wyczerpujący, intensywny, fajny komentarz zgarnie ten sprzęcik. Wszystkie ramy czasowe znajdują się w opisie. Tyle. Na razie. Cześć.